Białe owce.
Co tam dobrego gotujecie, baco? Jestem głodny jak wilk.
Ja, żebyś wiedział, że dobrego. Pyszne kluseczki ze słoninkōm. A ty, Janku, zasłużyłeś na posiłek? W zagrodzie panuje porządek?
Oczywiście, i to jaki! W internecie przeczytołech, że dobre ôwce to tylko białe ôwce. I tylko ich mleko jest białe jak śnieg. Ciekawe, co?
Gŏdŏsz, że to w internecie wypisują takie mądrości? Nałóż se klusecków, a jŏ pōjdę przynieść mleko.
Baco, a wiycie, że wyczytołech jeszcze, że najgorsze to sōm czŏrne ôwce i że te łaciate to tyż sōm jakeś take dziwne. Baco, długo jeszcze? Pić mi sie chce. Te kluseczki sōm chyba trochę za słone. Mniam, ale pyszne białe mleczko nadoiliście.
A czy ty wiysz, ôd których ôwiec pijesz mleko?
Tak, jest białe, więc białych.
A figa z makiem. Ôd każdy po trochu udoiłem. Aha. Nie możesz tak wierzyć we wszystko.
Baco, dobrze prawicie. Wypuszczę je na pastwisko. Żeby pojadły i syćke miały słodkie mleko.
Mądry baca dba o każdą owcę tak samo. Nie robi różnic. Nie wszystko, co piszą w internecie, jest prawdą. Porównujcie więc informacje z innymi źródłami. Bohaterom głosu użyczył Andrzej Grabowski.